Cześć dziewczyny, dzisiaj pokażę Wam, jak dbam o swoje włosy. Pierwszą rzecz, jakiej używam, jest szczotka Tangle Teezer, którą bardzo lubię i używam już od dwóch lat. Jest fajna, bo nie szarpie włosów i masuje skórę głowy. Drugim produktem jest olej kokosowy, którego używam jako maseczki do włosów. Zastosowanie jest mega proste. Jedną łyżeczkę ocieplacie na dłoniach i smarujecie olejkiem włosy od połowy długości w dół. Ja na godzinę lub półtorej zaplatam warkoczyki, żeby nic nie ubrudzić się właśnie tłustymi włosami. I po upływie tego czasu rozplątuję warkoczyki, rozczesuję włosy i nakładam kolejną porcję olejku, czyli też kolejną łyżeczkę i smaruję nim całe włosy i skórę głowy. Teraz pokażę Wam kilka produktów, których używam latem. Nazwy i firmy wszystkich tych produktów są wypisane na końcu wideo przy obrazkach, także jeżeli e, czegoś nie zobaczyłyście, nie usłyszałyście, wszystko będzie na końcu bądź w poście na Facebooku Beauty v Tricks. Tych kosmetyków nie jest dużo, ale to są te moje bestie, czyli najbardziej, e, najlepsze dla mnie, najbardziej mi pasujące, także mam nadzieję, że Wam też podpasują. Czekamy jeszcze chwilę, czekając y, na nałożenie kolejnej porcji możecie wykonywać makijaż. E, po upływie tej godziny nakładacie kolejną łyżeczkę na całą długość włosów, tak jak już wspominałam wcześniej. I dzisiaj użyję Gliskura oraz odżywki Nivea i zobaczycie na koniec filmiku, jaki jest tego efekt. Po umyciu włosów nakładam odżywkę i po nałożeniu odżywki z powrotem nakładam ręcznik, żeby cała woda mogła w niego wsiąknąć. Moim sekretem jest właśnie to, że bardzo mało używam suszarki, w ogóle nie używam prostownicy, no i lokówkę tylko i wyłącznie na jakieś ważniejsze pokazy bądź turnieje, także to się zdarza raz na dwa miesiące. Po wysuszeniu włosów e, głowę biorę do dołu, szczesuję włosy i zaplatam warkoczyka. E, ten warkoczyk to jest taki trik, którego nauczyła mnie babcia. Um, robię go, nie wiem, od podstawówki albo od przedszkola. Um, powoduje to taki fajny, naturalny efekt zmierzwionych, puchatych, e, pofalowanych włosów. Takiego warkoczyka zawsze zaplatam na noc. Jest to dla mnie bardzo wygodne, ponieważ mam długie włosy i te włosy podczas snu nie przeszkadzają mi, a rano mam fajną, gotową fryzurę, nie muszę z nimi nic robić.
Po tych zabiegach moje włosy są miękkie, lśniące, puchate, czyli w sumie takie, jakbym chciała. Także ja jestem z tych trików, zabiegów mega zadowolona. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał i będziecie korzystać z moich porad i okażą się dla Was pomocne. Jeżeli macie jakieś pomysły na kolejne wideo, to piszcie komentarze. Jeżeli filmik się Wam podobał, to subskrybujcie mój kanał i kciuki w górę. A teraz czas na moich ulubieńców do pielęgnacji włosów latem. Mam nadzieję, że te produkty będą dla Was tak dobre, jak i dla mnie. Śledźcie mój kanał i do zobaczenia wkrótce. Pa!